Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Sima i dziś sobie gramy w Farminga dziewiętnastego, oczywiście Polski Rolnik. E, w, tak, w końcu mam podgląd, więc tak się teraz będę na ciebie patrzał. Ale mniejsza z tym, e, dzisiaj jedziemy w końcu siać. No i co się zmieniło na gospodarstwie? E, przyszła oto ta ładna e, przyczepa do belek. Świnki jak świnki, nawet je zamknę, e, sobie jedzą. No i to jak widzicie, belki zostały ułożone w końcu, więc też jest fajnie. Yy, poskosiliśmy, pokosiliśmy wszystko. I jak sami widzicie, wyszło trzynaście dwieście jęczmienia, osiem osiemset, osiem dziewięćset jęczmienia i dziesięć ton rzepaku. Dam sobie mikrofon na wszelki wypadek bliżej, żeby tego i więcej chyba nic nie miałem. Tak, nic nie miałem, więc dzisiaj idziemy sobie w końcu siać. Na dobrą sprawę mogę tak patrzeć teraz w monitor sobie tylko grać. Ale to nie chodzi o to. Wsiadamy sobie do klasika, jedziemy w końcu siać na polu numer yy, czterdzieści, sto czterdzieści cztery. Nic nie daje pod korzeń. Dobra, za mało na pewno dźwięki mam ustawione. Ustawiam sobie na trzydzieści. Dobra. Podjedźmy sobie obciążnik. Cyk, po, cyk. Dobra. Pomaleńku. <clears throat> Teraz tak, żeby tu wyjechać dobrze. Nie przywalić za bardzo. I mi się wydaje, że tam co my zasejemy sobie tam soję, tam małe pole. Dajmy sobie na przykład... Hmm. Niech będzie rzepaczek, teraz pomału się odwracamy. F P S-y się trzymają, oczywiście. Dobra, otwieramy sobie krypę. Cofamy, opuszczamy. Dobrze. Wysiadamy. No, ona to odpalona była. A nie. <laughs> Dobra, pomaleńku. To żeby sypać nie mogę, serio? Tylko R muszę wcisnąć, trochę słabiutkie. Wejdzie wszystko, czy nie wejdzie? Dobra, cofamy, na razie zostawiamy. Mam nadzieję, że dzisiaj na... O Jezu. Mam nadzieję, że dzisiaj na odcinek wystarczy tyle. Ile tego w ogóle jest? Dwie tony, aha. Dobra, teraz tak. Yy, zamykamy, ruszamy. W końcu... W końcu Claas będzie coś robił. Dobra, ruszamy i pojechali. I teraz patrzę, no bo ja się w końcu też mam podgląd dźwięków, czy nie jest za głośno.
W ogóle pierwszy raz coś robimy w tym polu. Z wami, przy was, bo teraz właśnie skończyłem kosić ten owies. Nie no, ta amazonka pięknie wygląda. Dobra, zaczynamy chyba stamtąd, czy może ten cypelek zacznijmy robić? Żeby było ciekawie, chyba ten cypelek, żeby było ciekawiej. Dobra. Dzisiaj też po tym odcinku będę chciał chyba odpalić jakiegoś może live'ika, jak będzie w ogóle czas jeszcze, bo już mamy godzinkę dziewiętnastą dziesięć, jedenaście. Więc jeżeli będzie czas, to mam nadzieję, że jakiegoś live'ika się odpali dla was. Dobra, opuszczamy, włączamy. Rozłożyć siewnik. Dobra. O Jezu. Włączamy blokadę. Ale strasznie mi głośno słychać. E, tekstura jak tekstura, jakoś jako tako to wygląda. Kurde, ciężko ma. A jak to wygląda? On ma dwieście pięć koni, a sto osiemdziesiąt. Czy ja tego na przykład klasa mogę zchipować jeszcze? To było chyba średnik, tak? Eee, my mamy tego, tego. Czy ja już go nie mogę zchipować? dwieście pięć jest na maksa. Uuu. No ale nie ma też co się dziwić, bo to jest też jednak brona mechaniczna też leci do niego, więc y, też jest coś innego. Dam się troszkę na pewno głośniej, żeby było, żeby też tak jakiegoś przesytu głosu nie było, że mnie nie będziecie słyszeć. Dobra. Widzę, że paku będzie strasznie mało ubywało, więc powinniśmy tu trzasnąć, opuszczamy. To właśnie ta brona wirnikowa, wiem, że to powinienem stelażować, ale jak mamy bronę, tak się taki bezorkowy typowy. Ale widzę, że tak szybciej pod z górki nie idzie, więc ten mod zakopywania się na pewno mu trochę... Troszkę na pewno mu zabiera tej mocy, no bo bez modu zakopywania się, więc sami wiecie, jak to działa, więc na pewno by trochę szybciej szedł. Kurde, ta teksturka jakaś fajna jest. Taka, nie wiem, taka przeciętna. Szkoda, że nie ma dziś jeszcze takiego... Bo gdzieś kiedyś przerobimy ten siewnik, żeby jakiś, się, jakiś bak gdzieś na przykład tylko z boku. Fajne by było, żeby tylko tutaj z boku jeden taki baczek, z drugiej strony taki mniejszy baczek, a powiedzmy, żeby wchodziło nie wiem ile. No teraz wam nie powiem, żeby gdzieś tam kilo wchodziło, też to by nie byłoby głupie. I pod korzeń byśmy dawali. I ta brona wyje, a ta brona wyje. To ja wjeżdżamy, dobra. Dzisiaj niestety będzie trochę krótszy odcinek, bo za bardzo czasu też nie mam. Znaczy dziewiętnasta, to zaraz muszę też parę rzeczy jeszcze pogarniać, więc niestety nie mam czasu, ale to wyje mi wszystko. E, dobra. Nie no, strasznie mało rzeczy zabiera to, więc to mi się podoba. Ten klasik ładny jest.
Ledwo, ledwo, ale idzie. No, obciążenie ma sto procent, więc poślizgu za bardzo nie ma. O, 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 ale widzę, napęd też jednak, jednak dużo daje. Ale szkoda na to obciążenie na sto procent, ale coś czuję, że no on by na pewno mniej moim zdaniem by wziął. Jak jest to sto procent, sto procent obciążenie moim zdaniem to nie jest. Na pewno by jakoś na trzysta by lepiej radził. To moim zdaniem to nie jest takie możliwe, że to będzie aż tak zabierało. No ale może i tak to piętnaście ponad koni ma, tak? Dobrze pamiętam, osiemdziesiąt... Nie, gdzie piętnaście? sto osiemdziesiąt, dwieście dwadzieścia pięć koni ma. Czy to jest możliwe? No, może i tak. Dajmy tak coś może nawet na piętnaście, przecież tak dużo odcinka nie będzie, więc... Żeby nam trochę w nocy jeszcze trochę posiejmy. <clears throat> Długie są, a dajmy sobie długie. Nie no, tak z górki tam widzicie, to nawet fajnie idzie. Bajki, bajki. Dwa, dwa dwieście obrotów mamy ustawione. <clears throat> I se robimy. Kurde, ten czas szybko leci. No mi się wydaje, że tak ten odcinek tak to strasznie szybko teraz leci w końcu. Wiem, że te pierwsze moje odcinki, jak trochę się rozgadam, na taki w inny sposób. Te moje pierwsze odcinki pamiętam, że były takie, że trochę nie wiedziałem jak gadać to wszystko, a teraz jak się wczułem w to nagrywanie, to naprawdę czasami idzie o czym pogadać. Lecz fajnie jest jak się z kimś jest, jakieś tematy, żeby się dawali, a wy, że wy nie dajecie, moi kochani widzowie, nie dajecie jakichś fajnych tematów, więc też możecie jakieś tematy fajne narzucić do pogaduszki. No i napiszcie, czy chcielibyście jakąś serię z Farminga siedemnastego. Myślę, żeby jakąś serię jeszcze siedemnastki zrobić, taką jakąś, nie wiem, jakiś P G R przykładowo, taki staro-nowy. Nie, nie to, że będzie P G R e, taki jeden, że nowoczesny. Dobra. Nie, nie no, kurde. Myślałem, że sobie będzie lepiej radził. Ale nie ma co narzekać. W sumie jedno, jedno takie pole. A więc witam po krótkim cięciu. Hmm, widzicie, trochę czas cofnąłem, bo była już noc, więc musiałem cofnąć. Lecimy sobie dalej siać. Właśnie, <laughs> co najlepsze, że zacząłem nagrywać znowu ten sam odcinek, ale mówię, a zmontuję ten odcinek, poświęcę się dla was. Znaczy zmontuję, po prostu wyrenderuję, wyrenderuję go. Eee, w, więc no. Eee, jak widzimy, no siewy lecą dalej, nie wiem o czym gadałem, straciłem w ogóle trop, tam było chyba ponad osiem minutek tego filmu i no i zaraz będziemy kończyć. No tutaj co belki, jak widzicie, wszystko jest pozbierane, zwierzęta są ogarnięte, taką mam chyba nadzieję. Dawno do nich nie zaglądałem. Eee, tak, dwadzieścia osiem sztuk mamy, nie pamiętam ile kupowaliśmy, ale widzę, że chyba się jedna albo dwie rozmnożyły, bo już jak widzicie kolejna leci. Jakoś to one się trzymają. Eee, jeszcze jednego, ani jednego dnia chyba nie przewijałem, więc tak troszkę lipę mamy.
Kurde, ale ciężko ma ten klasik, no strasznie ciężko. Jeszcze będę musiał dzisiaj, tak mam nadzieję, tak obiecuję, że dzisiaj, po dzisiejszym odcinku przewinię tak z dwa dni przynajmniej. Eee, no. No ten klasik ma kurde ciężko, ale na pewno, no trudno się mówi, ale to jedyne takie pola, więc nie ma co tam mówić. W tym sezonie będę chciał, tak mi się przynajmniej wydaje, że może bardziej pójść, yy, bardziej pójść może tak w rzepaki i soję. Najgorzej, że nie mamy, nie mamy dużych pól jeszcze. No i może dobrze, na razie tak wejdźmy w to wszystko. Yy... Dobra. Jeżeli chodzi, no mamy to pole sto trzydzieści trzy, tak? I chyba na tym polu zrobimy tak, że to będzie, tu była jęcz, jęczmionka, tu byśmy zrobili może, kurde, rzepak dajmy. Rzepak, a tu byśmy zrobili dwie soje, tak pójdziemy bardziej w zarobek. Też trzeba kredyt spłacać, trochę, którego trochę mamy. No i może po tym sezonie, jak posprzedajemy coś, ile tego rzepaku mamy? Powiedzmy, że będzie dwadzieścia osiem się robi, to będzie dwadzieścia tysięcy, powiedzmy. dwadzieścia, dziesięć, przykładowo dziesięć, kolejno czterdzieści, pięćdziesiąt, koło sześćdziesięciu tysięcy, jakbyśmy wyszli te zbiory i to będzie takie górny próg. To będzie takie aż, aż. Może byśmy jakieś tańsze pole kupili. A patrzyłem parę fajnych puli, bodajże to jest fajne. I wiecie, trzeba wjechać drogą, za mostem, tylko byśmy jechali na sto osiemdziesiąt pięć tysięcy. Tej koło gospy nie chcę tak wszystkich pól też wykupywać, bo to taki dla mnie jest bez sensu. Znaczy mówiłem, że któreś tam też będzie z tych, no więc będę chciał chyba bardziej iść bardziej w to pole sto czterdzieści osiem, bo tutaj to jest fajne, <laughs> ale cenę ma fajną. E, może jakiś z tych pól, no się pobiegam, popatrzę, jak poszukam fajnych e, pól. No i będzie trzeba kupić nowy ciągnik, chyba pomału. Będzie nowa moc przerobowa. Tak mi się wydaje, że będziemy musieli pomału już myśleć nad nowym ciągniczkiem. Ale jak to wyjdzie? Nie wiem. Też fajnie byłoby zrobić do tego Zetorka skrzynię, lecz tak on pójdzie nawet na żyletki do Niemców, jak na serię, to yy, zrobimy go tak, że, że co z nim zrobimy? Yy, się go sprzeda komuś. Yy, to pole my będziemy orać, to mi się wydaje, że będziemy zrobimy bardziej na płasko, że bliżej krzaków będzie. No, to zrobimy, że będzie bliżej krzaków. No tego kledzika na pewno nie sprzedamy, no bo on kurde no dwieście koni ma, więc jeszcze byśmy jakiegoś może John Deere'kę kupili, bo też nie chcę iść same, <laughs> też nie wiem, same klasy czy coś, no bo to takie byłoby bez sensu. Jakiś ciągniczek jest na pewno byśmy kupili, czy jakieś fajne ciągniczki tutaj mam. Hmm, sześć R K, to, to my to mamy na innej serii, wiecie na jakiej? No te opremki są fajne, John Deere'ki, ile one mają? sto osiemdziesiąt pięć na dzień dobry. sto osiemdziesiąt pięć koni na dzień dobry możemy dać mu do dwustu pięciu, więc taki mnie nie interesuje. Te są te słabe, te mieliśmy.
Same Ursusy to coś ciężkich trzeba szukać, ciężki kaliber. No albo na przykład, nie wiem, do siedem R tam to na pewno nie. Odpada, czekajcie, tylko trzeba się zawrócić. O Jezu, jak ciemno się robi. Tu się nie podniosło. Więc siedem R to będzie taki duży kaliberek. I może tak serio pójść w to? No nawet tak ta osiem R ma dwieście osiemdziesiąt pięć, te mają dwieście trzydzieści, ta ma, ta ma z tego sto siedemdziesiąt dziewięć, oczywiście to jest taki limit, ten taki, to jest ten stary typ, więc możemy jej dać do dwustu siedemdziesięciu, więc byśmy nadkupili te dwieście trzydzieści pięć, dwieście trzydzieści, dwieście dwadzieścia pięć, dwieście jedenaście, powiedzmy dwieście dwadzieścia pięć koi na początek, kurde, to byłoby fajne, ale tutaj mamy małe za małe gospodarstwo, to wszystko. Dobra, będziemy pomału kończyć, bo widzę, że już mamy tutaj pięć minut na tym filmie, więc mi się wydaje, że tyle starczy. No, przepraszam, taki krótki, ale muszę jeszcze ogarniać parę rzeczy innych. Tak będzie lepiej. dziewiętnasta dwadzieścia cztery i my będziemy się pomału z wami żegnać. Niestety live'a, tak teraz patrzę, wynikło, że chyba go nie będzie, więc obrócimy w drugą stronę, będę się z wami żegnał. Niestety. <clears throat> Zapalmy jeszcze długie światła. O, zapalmy, to chyba całe było oświetlenie. Tak, to było całe oświetlenie. Rzepak, widzicie, mało leci, więc kurde, na nasionach, jeżeli chodzi o rzepak, to zaoszczędzimy dużo. Nasz z naszym saldem dwa czterysta pięćdziesiąt to tak krótko, więc yy, może i dobrze. Dobra, lecimy i w kolejnym odcinku chyba się widzimy, nie wiem, no chyba prawdopodobnie jakieś, może nie siewy, ale jakieś nawozy. Wapno, o, na pewno będzie trzeba wapno, więc będzie trzeba coś postawić na wapno, jakiś zbiornik. Nie, e, na pewno nie, e, na pewno nie worki, bo w workach to wiem, że te wapno będzie krótko, wolno, szybko ten, ale e, na pewno też go dużo wapna będziemy kupować, bo to później będziemy w tych paletach się robić, to tak brzydko wygląda, więc i jeszcze z-, inaczej, tak jeszcze zobaczymy, więc zobacz, czekajcie, co tu się dzieje. A, ja tym mam mieć tam. A, ty, ja to tym ścieżki mogę robić, ty, ludzie. Słuchajcie tego. Jak ja tym ścieżki mogę robić. Ty, dobry. To co, w kolejnym sezonie robimy ścieżki, ścieżki w tym albo w tym, albo może jeszcze na tym, może jednym polu, na tym polu właśnie te ścieżki to byłyby idealne. Dobra, wyłączamy, opuszczamy. Dobra, to co, ja się z wami żegnam. Świeci się jak psu jajca, więc co, trzymajcie się, cześć, cześć, do następnego i cześć.